W połowie lat dziewięćdziesiątych popularność zyskały przygodówki Full Motion Video, które próbowały połączyć klasyczny gameplay polegający na rozwiązywaniu przeróżnych zagadek ze wstawkami filmowymi z udziałem żywych aktorów. Później gry tego typu niemal zniknęły z rynku, by w ostatnim czasie powrócić w nieco zmienionej formie. Obecnie dominują interaktywne filmy, w których udział gracza ogranicza się wyłącznie bądź niemal wyłącznie do wybierania, co w danej chwili ma zrobić oglądana na ekranie postać. Oczywiście podjęte decyzje mają wpływ na to, jak potoczy się fabuła oraz w efekcie na zakończenie. A ponieważ kilkanaście dni temu w serwisie Steam zadebiutował produkt tego typu o nazwie She Sees Red, postanowiłem sprawdzić, czy taka filmowa rozrywka może być atrakcyjna także dla mnie. Historia w She Sees Red jest opowiadana dwutorowo, a głównym wątkiem jest tu morderstwo dokonane w pewnym klubie przez tajemniczego napastnika. I z jednej strony obserwujemy jego poczynania, a nawet mamy bezpośredni wpływ na to, co zrobi już po tym morderstwie, a z drugiej strony mamy okazję prześledzić, jak przebiega śledztwo prowadzone przez młodą panią detektyw, mające na celu zbadanie sprawy i oczywiście pochwycenie mordercy. Akcja tego interaktywnego filmu rozgrywa się bardzo szybko i nie trwa niestety zbyt długo. Napisy końcowe widzimy już po około trzydziestu minutach. Aczkolwiek jeśli chcemy poskładać wszystkie elementy fabuły w sensowną całość, dowiedzieć się, co kierowało zachowaniem poszczególnych postaci, powinniśmy powtórzyć rozgrywkę jeszcze co najmniej jeden, a najlepiej dwa czy nawet trzy razy. Choć decyzje, jakie mamy do podjęcia, można policzyć na palcach obu rąk, to jednak determinują one pojawienie się pewnych scen. Jeśli zaś nie ujrzymy ich w komplecie, bądź przynajmniej w większości, możemy mieć problem z interpretacją niektórych zdarzeń. Realizacyjnie film stoi na naprawdę przyzwoitym poziomie. Oczywiście, zwłaszcza mając w pamięci popisy aktorskie bohaterów przygodówek F M V z lat dziewięćdziesiątych, nie należy spodziewać się rewelacji, ale generalnie aktorstwo jest akceptowalne. Sam dobór aktorów do głównych postaci, zwłaszcza pani detektyw oraz właściciela klubu, jest według mnie bardzo dobry. Aczkolwiek zaznaczam, że grałem czy też oglądałem wersję z angielskim dubbingiem, bo oryginalne głosy są w języku rosyjskim. Należy docenić też umiejętne poprowadzenie historii i jej mocne, wiarygodne przedstawienie. Zmierzam do tego, że mamy tu naprawdę brutalne sceny. Pojawia się sporo przemocy, krwi. Przekonujące są też wszystkie cztery zakończenia I tutaj trzeba podkreślić, że są one od siebie różne, czyli rzeczywiście nasze wybory mają realny wpływ na to, jak potoczą się losy postaci. Nie wszystko jednak w mojej ocenie zagrało w stu procentach. Nie odczułem w żaden sposób emocjonalnie decyzji, które w danym momencie podejmowałem. Wyborów dokonywałem na zasadzie fajnie będzie zobaczyć, do czego to doprowadzi, natomiast w przeciwieństwie na przykład do Detroit Become Human, Until Dawn czy Life is Strange, nie czułem za nie odpowiedzialności. Żadnej. Było mi wszystko jedno, tylko chciałem sprawdzić, co będzie dalej, bo sama historia mnie zainteresowała. Czyli w zasadzie, gdyby nie było tu w ogóle interakcji, tylko sam film, myślę, że nie zrobiłoby to dla mnie większej różnicy. No ale tak to bywa, kiedy akcja rozgrywa się tak szybko, że w zasadzie nie zdążymy nawet dobrze poznać bohaterów. Wtedy ich los jest nam zwykle obojętny. Czy zatem warto zasiadać do She Sees Red? Myślę, że tak, ale trzeba z góry nastawić się na co najmniej dwukrotną rozgrywkę, co wiąże się z koniecznością kilkukrotnego oglądania niektórych scen. No i raczej nie jest to tytuł, który wyciśnie z was łzy, zaangażuje emocjonalnie, czy sprawi, że będziecie go pamiętać przez lata. Ale jako eksperyment filmowy wypada całkiem przyzwoicie i oceniam go na sześć i pół na dziesięć. To już wszystko, dziękuję za uwagę.